Dzień dobry Państwu. Dziś gościem studia Telewizji Kujawy jest dr Wojciech Gulin, psycholog. Witam serdecznie.
Witam, witam Państwa.
Panie doktorze, chciałam z Panem porozmawiać dziś o władzy i pieniądzach. <laughs> A konkretniej o wpływie władzy na człowieka i takim destrukcyjnym przede wszystkim wpływie władzy na człowieka i destrukcyjnym wpływie nadmiaru pieniędzy, bo jak wiemy, mimo że dają one wiele przyjemności, to niektórzy nie potrafią sobie z tym poradzić i wpadają z tego powodu w różne nałogi i inne kłopoty. Ale może zacznijmy właśnie od władzy. Jak to jest, kiedy człowiek czasami otrzymuje albo angaż na jakieś stanowisko intratne, stanowisko jakieś, które wymaga podejmowania decyzji, decydowania o ludzkim losie, bywa, że się mocno zmienia. I często jest to zmiana niestety negatywna. Jego znajomi, bliscy mówią, że nie poznają, że nie wiedzą, co się dzieje, że w tego człowieka, mówiąc kolokwialnie, coś złego wstąpiło. Czy to rzeczywiście coś złego może wstąpić pod wpływem właśnie takich zmian w życiu, czy to po prostu tkwi, a się uaktywnia?
No tak. Znaczy temat rzeka. Temat rzeka i przypuszczam, że nie ma prostych odpowiedzi na to, żeby rozwikłać te zagadki, bo to, że władza zmienia, tak zwana władza zmienia, to obserwujemy również w aspekcie międzynarodowym. Bo zobaczmy, wszelkie konflikty międzynarodowe też są powodowane tym, że władza jakoś wpływa na poszczególne osoby. Ja już nie będę podawał przykłady jakieś konkretne, ale ich jest aż nadto. Zobaczmy chociażby wiadomości jakiekolwiek. Wszędzie są jakieś konflikty, za którymi stoją jednak ludzie.
Ludzie.
Konflikty same się nie kreują. Ale z drugiej strony spójrzmy. Władza to jest pewna funkcja. Pewna funkcja, z której wynikają określone obowiązki. Nie przywileje, obowiązki. Jeżeli i jest cała rzesza ludzi, którzy wykonują bardzo rzetelnie i bardzo uczciwie swoje obowiązki wynikające z funkcji. Jeżeli funkcja im, powiedzmy, w hierarchii tej różnego rodzaju funkcji wyżej, tym więcej tych obowiązków jest i tym większa odpowiedzialność za inne osoby. Za te osoby, które wykonują polecenia tej jakiejś funkcyjnej osoby, no powiedzmy wyżej. Kierownik działu jakiegoś, dyrektor działu, brygadzista.
Ich odpowiedzialność sprowadza się do tego, żeby faktycznie pracownicy rzetelnie pracowali. Organizuje im taki ktoś pracę. Ale pani używa sformułowania władza. Zawsze wtedy ja stawiam cudzysłów tutaj. Bo jeżeli władza faktycznie sprowadza się do tego, że ma się jakąś porcję pieniędzy, a tak wiemy, że pieniądze szczęścia nie dają, trzeba jeszcze mieć pomysł na zagospodarowanie tych pieniędzy.
Dopiero zakupy.
<laughs> Dopiero zakupy.
<laughs>
No może. Niemniej jednak pieniądze zawsze są środkiem chociażby do tych zakupów. Natomiast jeśli rzeczywiście ktoś uważa, że władza to jest władza konkretna nad ludźmi, to powiem, to jest takie bardzo na krótką metę. Każda funkcja wybieralna, każda funkcja prezesa, kogokolwiek, gdziekolwiek,
Jest zawsze na jakiś tym czas określony.
ma jedną cechę stałą, czas określony. To nie jest do końca życia i jeszcze jeden dzień dłużej. Kiedyś tą funkcję przestanie się pełnić i to, czy ludzie będą pamiętać dobrze człowieka, czy źle, no właśnie, będzie zależało od tego, jak funkcję wykonywał. Niestety mówię, no, niestety zgadzam się. Są osoby w skali Polski całej, Europy i nie tylko świata całego, gdzie faktycznie ta funkcja kojarzy się jednoznacznie z władzą, a powiem coś, myślę, bardzo chyba najważniejszego w tym względzie. Do każdej funkcji trzeba mieć odpowiednie cechy osobowościowe.
No właśnie, jakie te cechy osobowościowe sprawiają, że możemy kogoś oceniać jako dobrego, nie wiem, władcę, włodarza albo złego?
Dobry włodarz będzie miał jedną bardzo ważną cechę, mianowicie pokorę. Nie czarujmy się, nie ma ludzi, którzy wszystko wiedzą. Bo teraz akurat w przypadku na przykład zarządzania, jest taka dziedzina zarządzanie zasobami ludzkimi, szef ma dobrze zorganizować pracę ludziom, a wcale nie musi się na tym znać.
Na tym znać, co ci ludzie wykonują.
On ma zorganizować. Ta praca ma iść.
On ma poznać potencjał ludzi i go umiejętnie wykorzystywać.
Tak, no dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Na tym to polega.
Natomiast nie musi się znać na tym, na tym, czy jeszcze na czymś innym. Ale ma dobrze zorganizować. I to nie jest znowu władza, to jest funkcja. Funkcja do zorganizowania. Tylko że jeżeli na przykład przyjdzie do mnie pracownik i powie, wie pan co, no to niekoniecznie tak należy to robić. To ja mam dwa wyjścia. Albo się na niego obrazić, <laughs> albo go posłuchać, albo przemyśleć, co powiedział
I wyciągnąć wnioski.
i wyciągnąć wnioski. I proszę zobaczyć, z takiego chociażby zachowania pracownika podległego, bo jeżeli jest tak zwany styl demokratyczny zarządzania, to ten pracownik do mnie jako szefa przyjdzie.
Jeżeli jest styl autokratyczny, to on do mnie nigdy nie przyjdzie.
Albo zrobi to raz i nigdy więcej.
Zrobi to raz, dostanie powiedzmy tu cudzysłów po uszach i więcej nie przyjdzie. Tylko że ten szef
Który zarządca może coś stracić.
zostaje sam z własną, powiem, no niewiedzą w tym zakresie. W związku z tym będzie podejmował decyzje dotyczące czegoś, na czym się no może nie znać. Prawdopodobieństwo popełnienia błędów ogromne. Dlatego też i teraz jeszcze pieniądze. Pieniądze w sumie powinny być ekwiwalentem za rzetelnie wykonywaną funkcję. Bo jeżeli taki człowiek, który ma jakąś tam funkcję dosyć wysoką, rzetelnie to wykonuje, no to powiem tak, zapłaćmy mu. Skup się, człowieku, na tym, żebyś rzetelnie wykonywał daną funkcję i nie myśl o tym, żeby dorobić. Tylko że, mówię, to jest coś takiego, że są funkcje takie i przecież wiemy o tym doskonale, gdzie 24 godziny doby to za mało. Faktycznie pracuje się po wiele, wiele, wiele godzin. Jasne, że wszystko też zależne jest od tego, jaki zespół się stworzy, ale powiem, jest psychologia polityki, psychologia władzy. Czyli od strony psychologicznej mierzymy, badamy te właśnie style. Style są różne. Styl tak zwany delegujący, ty możesz zrobić to, ty, to, ty, to, ty, tamto, prawda? Inne style. Może być, tak jak zresztą klasyka zarządzania mówi, styl demokratyczny, autokratyczny i liberalny. Autodemokratyczny, wszyscy razem pracujemy nad wypracowaniem decyzji, ale ja jako szef ją muszę firmować, bo muszę ją firmować.
Biorę za nią odpowiedzialność i muszę ją...
W związku z tym ja ją podpisuję. Tak wygląda styl demokratyczny. To nie jest prawda, jak niektórzy chcą też wiedzieć, że styl demokratyczny to wszyscy biorą udział w podejmowaniu decyzji. To kto ją podpisuje?
Decyduje szef, a załoga pomaga podjąć tę decyzję po prostu.
No szef decyduje, oczywiście. I szef teraz, tak jest, szef ma obowiązek powiedzenia załodze rzeczy takiej. Proszę o pomoc, proszę o konsultację, przegadajmy temat, ale ja podejmę decyzję. Bo tak, no bo tak to wygląda. Styl autokratyczny z kolei szef nikogo nie słucha. Sam podejmuje decyzję. Ważne w tym momencie jest to, żeby się na tym znał. Styl liberalny ja nazywam, że to jest żaden styl. Kto głośniej krzyknie, ten rządzi, ten ma rację.
Ten ma rację.
Czyli, a gdyby pani na przykład spytała, to jaki szef, to znaczy jaki styl jest dobry? Powiem, wszystkie.
Dobry szef umie posługiwać się wszystkimi stylami.
Mieszając je w odpowiednich proporcjach w zależności od potrzeb.
Tak, i w odpowiednim czasie. W odpowiednim czasie. Bo czasami są takie chwile, że nie ma czasu na dyskusję, tylko trzeba wykonywać polecenia. Potem jest czas, gdzie można dyskutować, ale potem na przykład trzeba dać trochę ludziom odpocząć, tak? No to wtedy wprowadzamy styl liberalny. Ale potem znowu się to kończy i to jest mieszanie stylów, mieszanie między stylami.
Też pewnie w zależności od tego, jak postępuje załoga, prawda? No bo to jest istotne.
Tak jest, tak jest. No ale to z kolei zadaniem też szefa jest dobrać sobie załogę, no powiem, sprawną, merytorycznie przygotowaną i załogę, no co tu dużo gadać, lojalną. No. Lojalną nie tyle wobec szefa, co wobec funkcji, wobec miejsca pracy.
Którą pełni w danym momencie.
Czyli ja to bym tak bardziej nazwał lojalnością służbową, zawodową. Bo to też nie jest tak, że prywatnie ludzie mogą się nienawidzieć, ale w pracy, jak pracują obok na tych samych stanowiskach, to w ich wspólnym interesie jest to, żeby rzetelnie pracować.
Żeby nie było konfliktów między nimi.
Dokładnie.
Panie
I często rzetelnie bardzo dobrze pracują.
doktorze, czasami mówi się o tym, o takim zjawisku jak zachłyśnięcie się władzą. Dotyczy to zwłaszcza osób, które no, po raz pierwszy pełnią jakieś ważne w ich ocenie najczęściej funkcje i robią rzeczy, które w społecznym odbiorze są nie do końca zgodne z oczekiwaniami. Mówi się właśnie, że ktoś zachłysnął się władzą, że komuś uderzyła władza do głowy. Z czego to może wynikać?
Mhm. Sądzę, że to może być też efektem, a no właśnie, zależy jakie mamy wyobrażenie pełnienia tej funkcji, prawda? Jeżeli jest to wyobrażenie takie, że wszystko mi wolno, to może być to zachłyśnięcie. Ale tak naprawdę to nic nie wolno. Wszystko jest regulowane przepisami, zapisami różnej maści. To nie jest tak, że jest swoboda w interpretacji przepisów. Nie, przepisy są często bardzo jednoznaczne. To zachłyśnięcie to jest trochę tak, wie pani, myślę, że do zakrztuszenia można <laughs> przyrównać. Minie albo spowoduje zejście. Zachłyśnięcie może być. Może być te pierwsze chwile jakiegoś, no powiem, takiego rzeczywiście bardzo hura optymistycznego spojrzenia, ale potem bardzo szybko trzeba schodzić na ziemię i zacząć.
A jeśli to nie mija?
No to...
Jeżeli ten zachwyt nad właśnie sprawowaną funkcją trwa już bardzo długo.
Ja myślę, że jeżeli to na przykład trwa rok, dwa, trzy, to wyborcy to zweryfikują. Na szczęście od ponad 25 lat uczymy się cały czas demokracji, bo to jest cały czas nauka. To nie jest tak, że u nas jest już zdecydowana, skrystalizowana demokracja. My się jej uczymy cały czas. Ale proszę zobaczyć, coraz bardziej wyborcy czują siłę własnego głosu. Czyli jeżeli to zachłyśnięcie będzie za długo trwało, to no, potem przy następnych wyborach bardzo szybko znika. I teraz, jeżeli obserwujemy na przykład wybory parlamentarne, to proszę zobaczyć, ilu parlamentarzystów zniknęło, nie pojawia się. Czyli demokracja działa.
Często są to osoby, wokół których były jakieś afery, czasami drobne, nie wiem, kwestia zegarka albo jakichś takich rzeczy, które w społecznym odczuciu są po prostu właśnie tym nadużyciem władzy.
Tak, tak, tak. Ale też mogło to być tak, że być może, o czym nie będziemy wiedzieli, bo jeżeli to był jakiś parlamentarzysta gdzieś jakiegoś okręgu z daleka od nas, to nie będziemy wiedzieli. Ale być może on pokazywał jakąś arogancję wobec wyborców. To bardzo szybko jest weryfikowane. Także, a wyborcy też bardzo umiejętnie obserwują co? Że nadchodzi rok wyborczy i zaczyna się, no powiedzmy, takie trochę kokietowanie, prawda?
Tak.
Wyborca sobie zadaje pytanie, to gdzie ty, siostro czy bracie, byłeś przez 3 lata?
Przez 3 lata
Tak? Wyborca to widzi. I jeżeli ktoś rzeczywiście sobie przypomina z tych, powiedzmy, funkcyjnych wysokich, że no, są wybory, czas zacząć się koncentrować na wyborach, będę miły, tak jest, dokładnie.
będę miła, ciemny lud to kupi. <laughs>
To już nie kupi, nie kupi. Ludzie pamiętają. Poza tym myślę, że mamy wszelkiej maści komunikatory społeczne. Tego nie było, a jest.
Tak, ocena, która tak naprawdę jest szybka i bieżąca.
Ocena przecież tego, tak jest, tego lekceważyć przecież nie można. Bo to nie jest tak, jeżeli ktoś kogoś bardzo ostro skrytykuje, to najprościej powiedzieć, no nie ma racji. Tylko pytanie trochę inaczej trzeba postawić. Dlaczego krytykuje? Jeżeli ktoś aspiruje gdzieś do jakiejś funkcji i został skrytykowany, to musi zastanowić się.
Panie doktorze, a wierzy pan w to, że jeżeli ktoś nawet na początku, nie wiem, swoich rządów, swojej kadencji, no, łamie jakieś obietnice celowo, wiedząc, że będzie miał jeszcze wiele miesięcy na to, aby zrobić ruchy, które mogą się wyborcom spodobać, to wierzy pan w to, że wyborcy zapomną rzeczywiście?
No właśnie, wyborcy pamiętają. Wyborcy pamiętają, zwłaszcza, wrócę znowu do tych zapisów, które z internetu już nie znikną, prawda? Zawsze można wrócić do tego, przypomnieć sobie, jeżeli ktoś zapomniał. Poza tym, jeżeli jest jakakolwiek kampania, i to niezależnie od szczebla samorządu, bo parlament to też jest samorząd przecież, to każdy zapamiętuje to, co w jakiś sposób jego dotyczy, prawda? Jeżeli ktoś mówi, a tu wybudujemy coś,
Jeżeli dla kogoś to jest ważne, coś
A dla niego to jest ważne, to on to coś zapamięta. Jeżeli tego czegoś nie ma, to on przypomni, że tego nie ma. Czyli to nie jest tak, ten czas składania obietnic bez pokrycia, on był, bo był, gdzie można było obiecywać zalesianie Marsa, prawda? Ten czas się skończył. Teraz są konkretne obietnice, takie, a nie inne, w kampanii składane, a teraz mamy czas dwóch kampanii w tym roku. No, wyjątkowy rok, ale będzie.
wyjątkowy.
Więc będziemy bardzo, my wyborcy, bardzo słuchać, co kto będzie chciał nam obiecać i też nie na zasadzie gruszek na wierzbie. Potem to zostaje, potem jest rozliczanie. I mówię, akurat my wyborcy w ramach demokracji mamy ruch taki, za 4 lata weryfikujemy. Nie wyszło, nie ma ciebie człowieku w polityce, nie ma ciebie w tych jakichś funkcjach. Nie dotrzymałeś, dlatego też
A politykiem się bywa, a człowiekiem się zostaje na zawsze, więc warto chyba o tym przede wszystkim pamiętać.
cały czas, oczywiście, oczywiście, oczywiście. Cały czas trzeba pamiętać, że obietnice to nie jest coś w powietrze rzucane. Je trzeba po prostu realizować. Mniej lub bardziej udanie, ale trzeba je realizować.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.
Przypomnę, moim i Państwa gościem był dr Wojciech Gulin, psycholog.
Dziękuję bardzo.